Su, musisz mi pomóc, to pilne!
Co się stało, Sam?
Właśnie wynosiłem śmieci.
Że co robiłeś?
Bądź poważna, Su! Czarny kot przeciął mi drogę!
No i co? To pewnie kot naszych sąsiadów. Bardzo często wychodzi na dwór.
Ach tak? A co z pechem, którego przyniósł? A!
Hej, żyjesz?
Ech, mówię ci, to klątwa czarnego kota!
Ach, wystarczy. To zwykłe zwierzę, które akurat ma czarne futerko. Udowodnię ci, że czarne koty wnoszą mnóstwo światła. Chodź! Cześć! Dzisiaj zrobimy uroczą lampkę z lampkami L E D w kształcie kotka. Tak będzie wyglądać z boku, a w ten sposób od przodu. Fajna, prawda?
Wow, czyli że będzie czarna?
Zgadza się, pomimo twoich przesądów. Przyda nam się długopis trzy D. Będziemy go często używać. Pamiętajcie o ostrożności. Zaczynamy!
Na naszym kanale znajdziecie więcej filmików z podobnymi projektami.
Jak zauważyliście, zaczęliśmy od obrysowywania konturu kotka. Uważajcie z długopisem, filament jest bardzo gorący. O tak. Uszy kotka odrysujemy później. Okej. Teraz możemy wypełnić tę przestrzeń. Pamiętajcie, żeby łapka była dobrze widoczna. Ostrożnie zdejmujemy tę część i zabieramy się za głowę kotka. Na początek rysujemy pyszczek. Zacznijcie od prostej linii po środku. O tak!
A do czego ona się przyda?
Za chwilkę zobaczysz sam. Przynieś w tym czasie nożyczki, dobrze? To by bardzo pomogło. <laughs>
Pewnie, w mgnieniu oka. I co, miałaś czas mrugnąć?
Wow, byłeś bardzo szybki. Ostrożnie zdejmujemy tę część i przecinamy na pół wzdłuż linii, którą narysowaliśmy na początku. Uważajcie z nożyczkami.
Nie czaję. Najpierw rysujesz linię, a potem tniesz. Czemu?
<laughs> Patrz na to! Wow! Pomyślałam, że odrobina magii nie zaszkodzi. Tę część przyczepimy do większej długopisem trzy D. O tak!
A, kumam! Zwiększyliśmy objętość jego głowy. Wy też? Dajcie lajka, jeśli tak!
Spójrzcie tylko, wyszło nam to.
Hmm, jak dla mnie to kwiatek.
<laughs> Coś w tym jest, Sam.
Właśnie szperałem w necie. Wiesz, jak stary jest przesąd z pechem i czarnymi kotami?
Słucham, zaskocz mnie.
Zaczął się w średniowieczu, kiedy ludzie wierzyli w klątwy i wiedźmy.
No właśnie, w tamtych czasach nie wiedzieli tyle, ile wiedzą dzisiaj.
Bali się tego, co niezwykłe, na przykład ten długopis.
Założę się, że gdybyśmy cofnęli się w czasie i im go pokazali, wzięliby nas za jakichś czarnoksiężników. <laughs> A propos magii... Voila! Tę część lampy zrobiliśmy tak samo jak głowę.
Jeśli mając kota nauczę się czarować, to mogę jednego mieć. W sumie to idę dać Puszkowi małe co nieco. Kici, kici!
<laughs> I to mi się podoba.
Su, a wiesz, że na świecie istnieje dwieście różnych ras kotów? Wyobrażasz sobie?
<laughs> Naprawdę? To sporo.
Tak! Czytałem też, że co najmniej sześćset milionów kotów żyje w domach.
Teraz wyobraź sobie, ile z nich jest czarnych.
Już kumam, koty nie mają nic wspólnego z tajemnicami.
<laughs> Wcale nie byłabym tego taka pewna, Sam. Starożytni Egipcjanie wierzyli, że są magicznymi stworzeniami.
Pamiętam, czcili boginię Bastet, która zmieniała się w kota.
Właśnie, wierzyli, że dzięki niej ich uprawy zawsze będą przynosiły liczne plony. Dlatego trzymali koty w domach, hojnie je karmili i przyozdabiali drogą biżuterią, żeby wkupić się w jej łaski.
O, i co, działało?
Tak, ale nie sądzę, że za sprawą biżuterii. Koty po prostu łapały myszy, żeby nie niszczyły upraw. <laughs>
Wow, kończysz już, Su?
Jeszcze nie. Zostało kilka rzeczy do zrobienia.
Pospiesz się!
Staram się! Jesteś strasznie niecierpliwym szlamikiem, wiesz? Okej, korpus naszej lampki jest całkiem solidny. Spójrzcie tylko. Narysowaliśmy nawet łapki i małą obróżkę. <laughs>
E, Sue, nie odbierz tego źle, ale prawie nie widać części, o których mówisz.
Spokojnie. Poza tym właśnie do tego przechodzimy. Pamiętajcie, że lutownica to nie zabawka. Poproście dorosłych o pomoc. Musimy wygładzić wszystkie wybrzuszenia na lampce. O tak. Ha, tutaj będziecie musieli być cierpliwi.
To zajmie wieki! Pójdę coś zjeść.
Oj, Sam, ty mały łakomczuchu. <laughs> My w tym czasie będziemy pracować.
Co? O nie! Moje słodycze! Puszek! E, spokojnie, oddychaj. To bóstwo. A, przynajmniej Nutella jest bezpieczna!
Ha, według mnie jest nieźle. Podoba wam się? Dajcie lajka, jeśli tak.
Mm, Sue, ten kot jest genialny! Chcę zobaczyć! Ale wciąż brakuje kilku detali.
Mówisz o uszach? Spokojnie, oto i one. Są gładkie i eleganckie, takie jakie powinny być. Aby nasz kot też był gładki, przyda nam się polerka. Używajcie jej pod okiem dorosłych.
Sue świetnie sobie z tym poradzi.
Przepraszam, plastik jest dosłownie wszędzie.
W porządku. Teraz jestem bezpieczny. <laughs>
Uff, w końcu nasz kotek wygląda tak. Nieźle, co? Okej, za chwilę lampka będzie przypominać kota.
Czekaj, mistrz się tym zajmie. trzy D długopisus Activisus. I to się nazywa magia.
Wow, uszy wyglądają jak prawdziwe. Świetna robota. I jak szybko się uwinąłeś. Teraz ja wam pokażę, co potrafię.
Ciach!
Na końcu ogona powinien być...
Ten mały zaczep. Zawiesimy na nim żarówkę.
A właśnie, mogę pożyczyć długopis?
Oczywiście.
Dziękuję.
Ciekawe, co kombinuję. W następnym etapie przykryjcie czymś swój blat. Bo będziemy malować. Zaczynamy! O, ten czarny kolor jest świetny!
Su, skończyłaś już?
Prawie. Musimy namalować pyszczek. Zacznijmy od oczu. Bierzemy białą farbę i ostrożnie malujemy tę część. Powolutku. O tak. Uwielbiam malować. To świetny relaks i dobra zabawa.
Tylko nie wychodź za linię. Gładko, Su, gładziutko.
Ach, ten niespokojny szlamik. Zawsze mnie kontroluje.
Długo jeszcze? Mm, zgłodniałem już.
<laughs> Coś ty taki niecierpliwy, ha? Ale dobra, przyspieszę.
Czas na mój popisowy numer. B B D, B B D, subskrybuj B D!
Wow, ale super! Zrobiłeś abażur do lampki. Patrzcie, jaka teraz jest piękna.
W życiu nie widziałem piękniejszego czarnego kota. Poza Puszkiem oczywiście.
Cieszę się, że ci się podoba. Postawię go w swoim pokoju, okej? Pa, widzowie! Dzięki, że byliście z nami.
Że gdzie? Na razie, widzowie! Su, czekaj!